Coraz częściej widzimy nastoletnich milionerów i dlaczego moim zdaniem wygryzą oni korporacje z rynku. Jest tak przez trzy rzeczy. Jeden. To, co działało kiedyś, niekoniecznie działa dzisiaj. Młodzi ludzie to wiedzą, dlatego cały czas optymalizują się, szukają nowych rozwiązań, podążają za trendami, natomiast ludzie trochę starszej daty cały czas podążają swoimi utartymi przekonaniami. Często słyszę na przykład przekonania w stylu: masz tylko stu obserwujących, czego będziesz mnie uczył o marketingu. Nie masz nawet strony, czemu miałbym z tobą współpracować. Albo musisz nauczyć się rozmawiać z człowiekiem na poziomie, a nie będę rozmawiał z osobą, która nawet studiów nie skończyła. I przez te właśnie błędne przekonania często właśnie ci ludzie, którzy zarządzają korporacjami, zostają w tyle. Osoba młoda, która wie, jak działa internet i biznes w dzisiejszym czasie, wie, że nie musisz mieć milionów obserwujących, aby ich zmonetyzować na swoich klientów. Na przykładzie ja w momencie, w którym miałem stu obserwujących, już zmonetyzowałem ich na ponad sto tysięcy złotych, bo wiedziałem, że nie liczy się dla mnie liczba obserwujących, tylko liczba kwalifikowanych osób, które przychodzą przez moje treści sprzedażowe, a następnie konwertują się oni na klientów. Często widzę, jak różne, szczególne panie z Instagrama promują właśnie to, aby organicznie rozwijać swoje konta na mediach społecznościowych, jak TikToku, Instagram, jak nagrywać reelsy, jak robić organiczne treści, z tego zdobywać milionowe zasięgi. Okej, nie mam nic do tego, tylko musimy wiedzieć o tym, że te osoby, jak właśnie te panie z Instagrama, używają zupełnie czego innego niż uczą często swoich klientów, ponieważ zamiast zdobywać klientów organicznie, puszczają one płatne kampanie reklamowe na własne profile na mediach społecznościowych i w ten sposób właśnie pozyskują klientów. Punkt drugi. Otwartość na nowe rozwiązania. Zdziwilibyście się, jak bardzo często korporacje są zamknięte na inne rozwiązania i po prostu utrzymują się tych swoich utartych schematów. Dla przykładu mogę podać tutaj pomaganie każdemu. Jeśli przeczytaliśmy już książkę hundred Million Dollar Offers albo obejrzeliście mój film o tym, jak tworzyć dobre oferty agencyjne czy dobre oferty trenerskie, to wiecie, że najlepiej jest pomagać jednej niszy, mieć jedną ofertę, jeden kanał pozyskiwania klientów do momentu, aż uderzymy co najmniej w sto tysięcy złotych na miesiąc. Jednakże często widzę właśnie, że te korporacje albo ludzie trochę starsi, mam na myśli tutaj ludzie od dwudziestu pięciu lat w górę, często mają oferty typu pomagam firmom przy użyciu Google Ads, pomagam firmom przy użyciu Facebook Ads, robię TikTok Ads, prowadzę konta społecznościowe i tak dalej, i tak dalej. Niestety w ten sposób trafiamy do wszystkich. I jeśli pomagamy każdemu, to tak naprawdę pomagamy nikomu. Problemem w tym jest to, że nie mamy procesu dostarczania rezultatów, do konkretnej niszy i osoby. Przez to nie jesteśmy w stanie zagwarantować tego, że jak przyjdzie do nas konkretna osoba, to za każdym razem, od początku do końca będzie w stanie ona osiągnąć ten rezultat, który chce, ponieważ kiedy pomagamy każdemu, każdy scenariusz będzie inny, każda nisza jest inna, każdy segment rynku jest inny i co do tego dąży, to to, że każdy sposób osiągnięcia rezultatu każdej osoby będzie zupełnie inny. I często właśnie słyszę u swoich klientów, głównie współpracuję z osobami, które mają osiemnaście dwadzieścia cztery lata, ale zdarzają się też świadome osoby powyżej tego wieku, to to, że mają oni masę klientów, którzy przychodzą od nich właśnie od tych korporacji, dlatego że mają one wysokie stawki miesięczne, takie jak trzy, pięć, piętnaście tysięcy złotych na miesiąc, a robią tylko marketing, czyli tak zwany Facebook Ads i Google Ads, a wszyscy wiemy, że to nie wystarczy, aby mieć bardzo dobrą ofertę. Punkt trzeci to jest edukacja. Właściciele takiej korporacji zazwyczaj skończyli jakieś uczelnie wyższe, jak na przykład studia. W obecnym świecie internetu, gdzie coś działało trzy miesiące temu, niekoniecznie może działać w tym momencie, więc tajemnicą nie jest, że ze studiów w tym momencie nie wynosimy nic wartościowego, jeśli ten program został ułożony, zanim my się w ogóle urodziliśmy. Młodzi ludzie edukują się z obecnych i najnowszych źródeł edukacji, tak jak na przykład mój darmowy kurs na Skoolu, link w opisie, oraz innych materiałów na YouTube u innych twórców. I właśnie przez to, że nie skupiają się na przestarzałej wiedzy, tylko na najnowszej wiedzy, jaka jest dostępna, są oni w stanie wygryzać korporacje z rynku, dlatego widzimy coraz więcej właśnie tych młodych milionerów. Także to by było na tyle w tym filmie. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się, jak działa nasz system, który podwaja przychody naszych klientów, to kliknij w link w opisie, wpisz swoje dane, a wyślemy Ci materiał, który to wszystko tłumaczy.